Cześć wszystkim, z tej strony Ewelina i dzisiaj zapraszam Was na film na temat moich planów czytelniczych do końca tego roku. Tak się złożyło, że co ostatnio wejdę na YouTube'a, to co rusz mi się pojawia jakaś miniaturka z tytułem co planuję czytać do końca roku, lub książki, które zamierzam przeczytać, lub jakie serie zamierzam dokończyć i tak dalej, i dalej. Więc postanowiłam, że fajnie będzie też zrobić taki film, ale u mnie tych książek nie będzie aż tak dużo jak u niektórych, ponieważ no po prostu nie mam czasu czytać, dzieci mi nie pozwalają. Jeżeli coś przeczytam, to jest to dla mnie <laughs> wielkie osiągnięcie. Jak na razie TBR jesienny idzie mi tak w miarę w miarę, jeszcze zostało mi no 4 książki, można by powiedzieć, bo jedną mam zaczętą, ale nie jestem tak daleko, jakbym chciała w niej być, więc jak możecie się domyślić, moim priorytetem będzie dokończenie jesiennego TBR-u, na co mam praktycznie listopad. Więc jeżeli mówię już o TBR-ze jesiennym, to będziecie mieli go w karcie u góry, jak i w opisie pod filmem. Mogę Wam pokazać, może Wam pokażę w ten sposób. Tyle mi zostało. No oczywiście możecie się domyślać, jakie to są książki. Jeżeli obejrzeliście mój TBR jesienny, to na pewno wiecie. To czytam, więc no o tej Wam powiem. Więc o tej zaczętej mogę Wam powiedzieć. Jest to Królestwo Dusz i ta książka została przeze mnie porzucona na rzecz Wojny Makowej, ale wracam do niej i no tak, to jest mój jesienny TBR, więc musi być przeczytana. Pozostałe 3 odsyłam Was do tamtego filmu, żeby poznać tytuły, jakie mi zostały. I już przechodzimy do tych książek, które chciałabym przeczytać do końca roku, już jak uporam się z TBR-em jesiennym lub będę je czytała na zmianę. Zobaczymy, jaką będę miała ochotę na te książki. Pierwszą książką, którą chciałabym przeczytać w tym roku, bo jestem jej dosyć ciekawa i też bardzo często ją widziałam zarówno na Instagramie, jak i na Booktubie, Vortex. Wiem bardzo mało. Jedynie tyle, że bardzo wielu osobom się podobała i że jest o tunelach czasoprzestrzennych czy coś w tym stylu. Poczekajcie, jakie te tunele były. Tunele energii. Myślę, że może być dosyć ciekawa, zwłaszcza że w TBR-ze jesiennym mam takie klimaty średniowiecze, coś takiego, dawni wojownicy, więc coś takiego bardziej nowoczesnego jak najbardziej, myślę, będzie odświeżające dla mnie. Kolejna książka, również polecana na Booktubie, myślę, że idealnie będzie się wpisywać w zimowe klimaty i właśnie najwyższy czas, żeby zapoznać się z tą trylogią. Mam tutaj pierwszą część, czyli Niedźwiedź i Słowik i tak. Ta książka nie jest gruba, myślałam, że jest grubsza i tak. Zima, Rosja, legendy. Myślę, że to będzie coś w sam raz, jak na grudzień.
Kolejną książką jest książka, której jeszcze na kanale u mnie nie widzieliście i to raczej nie jest nowość. Zaraz zobaczę, z którego roku ona jest, bo nawet nie wiem. Tak, już kilka lat ta książka ma, ale myślę, że może mi się spodobać, ponieważ inna seria tej autorki, bo tutaj mowa o Zaklinaczu Ognia od Cindy Williams Chimy, czy też Chimy, czy tak, nie wiem jak to się wymawia to nazwisko. Przepraszam bardzo, jeżeli aż tak kaleczę. Tą książkę zamierzam czytać, a przeczytałam serię Siedem Królestw, czyli tą serię, która zaczyna się od Króla Demona i podobała mi się, to była naprawdę fajna przygodówka, jeżeli chodzi o książki młodzieżowo-fantastyczne, więc jak najbardziej wam polecam i myślę, że to również może mi się spodobać, więc trzymam kciuki, że tak będzie. Kolejną książką, którą mam tutaj przygotowaną, również jest nowość, którą kupił mi mój mąż. Nie wiem, o czym ta książka jest, ale zapowiada się interesująco. Jest to Berło Ziemi. Żywioły tom pierwszy. I tak. Co zrobisz, kiedy odkryjesz w sobie magiczną moc, która albo wszystko zniszczy, albo wszystko zmieni? Zapowiada się naprawdę interesująco i jeżeli tylko znajdę na nią czas pośród tych pozostałych moich stosów, to na pewno chciałabym ją przeczytać jeszcze w tym roku, do końca tego roku. Mam wielką nadzieję, że zdążę. Jak nie, no to nie ucieknie. Jest już na mojej półce, więc prędzej czy później się za nią zabiorę. Jednak chciałabym to zrobić jeszcze w tym roku, bo postaram się troszkę nadgonić te moje czytelnicze osiągnięcia w tym roku, bo kilka miesięcy było kompletnie bez czytania i nie czuję się teraz z tym dobrze, bo tak nagrywam o książkach, czytam książki, a wcale tych książek dużo w tym roku nie przeczytałam. Kolejne dwie książki, już ostatnie w tym filmie, które zamierzam przeczytać do końca tego roku. Jeszcze ich fizycznie nie mam, ale są dosyć ciekawymi propozycjami i myślę, że mogą mi się spodobać. Jedną z nich bardzo chcę przeczytać ze względu na pewien wątek, który zaczął się w pierwszym tomie, mianowicie zamierzam przeczytać drugą część tej serii o trzech czarownicach, czyli Siostrę Księżyca. Siostrę Gwiazd czytałam, była dla mnie średnią książką. Główny męski bohater to jest totalna ciapa i porażka największa z największych. Po prostu, o matko, nie mogłam go zdzierżyć. W drugiej części również się pojawia, ale tutaj na końcu pojawił się taki pewien książę, który klimatami może być zbliżony do Rysanda z dworu, więc mam taką nadzieję. Nie wiem jeszcze, nie czytałam żadnych opinii Osób, które przeczytały drugą część, żeby sobie, wiecie, troszkę nie zaspoilerować przedwcześnie, ale ta książka, znaczy druga część, ta z żółtą tutaj okładką, już do mnie idzie i zamierzam ją czytać właśnie jeszcze w tym roku. I ostatnią książką, którą zamierzam gdzieś wcisnąć jeszcze pomiędzy te, które zamierzam przeczytać, jest książka również dosyć polecana na BookTubie. Jest to Dziedzictwo krwi. Poczekajcie chwilę, muszę sprawdzić. Tak, Dziedzictwo krwi. I widziałam różne opinie na temat tej książki, ale w większości były pozytywne. Ona też nie jest zbyt gruba, tak mi się przynajmniej teraz wydaje, jak jej fizycznie tutaj nie mam, ale jest w paczce, która do mnie już idzie, więc tak. Myślę, że mogą mi się spodobać te klimaty. Ja obracam się właśnie obecnie w klimatach tych zabójców, wojen i tak dalej, jak zresztą przez cały rok. Ale mniejsza z tym, jakoś się lubuję w tych tematach, <laughs> więc myślę, że da radę ją wcisnąć, będę się starała. I tak, myślę, że jeżeli jakaś książka miałaby odpaść, to nie mogłabym zdecydować, która, chyba że któraś z najgrubszych, ale to zobaczymy w podsumowaniu tego roku. Mam nadzieję, że taki film będę nagrywać, chyba będę. Zobaczymy, jak tam moje nastroje pod koniec roku, czy nie ulegną zmianie, ale myślę, że będę nagrywać i tak, na dzisiaj to by było tyle. Jak widzicie, plany czytelnicze są dosyć okazałe. Może Wam tak zaprezentuję, o, tak o. Tak, dosyć okazałe. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Trzymajcie za mnie kciuki. W komentarzu napiszcie mi, co Wy zamierzacie jeszcze przeczytać w tym roku. I może napiszcie mi również, na jakie książki czekacie, na jakie premiery roku 2022. I tak, ode mnie to tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!